Siemanko, poszliśmy sobie z młodym na tenisa stołowego, żeby nikt się nie obraził. Pograliśmy sobie z godzinkę półtorej i teraz postanowiliśmy skorzystać z ładnej pogody i otworzyć sobie karty. Jak widzicie, dołączył do nas, o, nie chcę się ostrość złapać, o, udało się. Dołączył do nas Ziutek, Niunia i Henio, bo Lechonk będzie miał na imię Henio, tak postanowiliśmy. That's what we decided. No więc teraz otwieramy. Ja otworzę zwykły Scarlet and Violet, a młody Paldea Evolved. Kodzik, do góry nogami chyba. Super, mamy drugi. O, będzie ciężko złapać w kadrze, ale jakoś poradzimy sobie. Proszę bardzo. I jedziemy. trzy, pięć, osiem. Możesz trochę... O właśnie. Oj, Fuecoco, super. O, jest, świnka! Oj. Poczekaj, bo chyba jestem trochę za tobą. O, teraz jest. Ładne, dwa. I ostatnie. No, Arboliva zwykła holo, ale jest spoko. I do tego Baxcalibur. Też tylko holo. Bez rewelacji, no ale cóż, Lechonk najważniejszy. Do widzenia. Cześć, do następnego.